Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na moim serwerze na x d m c kropka p l. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek i przypom-, przypominam, że codziennie o godzinie dwunastej macie odcinek na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku, jeżeli zginę na tę parce, to materiał się kończy. I zapraszam was w ogóle na mój serwer na x d m c kropka p l. Kurde, taby mi się zbugował i muszę zrobić serloga eleganckiego. You are login too fast. No nie, no bo zaraz mi coś strzeli, zaraz się widzimy, jak uda mi się wejść na serwer. Dobra, lecimy sobie na tę parkę. Mi tutaj tą gildię nieszczęsną atakują. Dobra, tepnęliśmy się z jakimś odcinek, z którym nie powinno być problemu, że go zabijemy. Dobra, on rzucił sobie perłę. Zjadł na pół tora, znaczy nie, na pół tora, tylko na pół serca. Dobra, on zjadł sobie refa. Ja nie będę kombinował ani uciekał sobie perełką, bo to nie miałoby najmniejszego sensu. Dobra, zjadł sobie na małej wartości H P, już na zdarzenie pamiętam i na ilu. Dobra, na trzy i pół znowu, on ma takiego farta, że on ja na, taki, na takim low. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Koks, dobra, je, jesz refa, frajerze. Refa jesz. Dobra, git. Ja sobie zjem koksa. Co on kombinuje w ogóle? On chyba sobie teraz seta zmienia, tak mi się wydaje. Ale no to w cza-, w tym czasie to ja się wkopię pod ziemię po prostu. Dobra, postawiłem sobie blok nad sobą. Dobra, zmieniam seta w trybie ekspresowym. Ale czy on chce tutaj wejść, to wydaje mi się, że nie. Ale co ty robisz, kiepie, ja pierdolę. Zapraszam cię pod ziemię, no. No zobacz. On nie jest zbytnio ogarnięty tym odcinkiem. Dobra, wpisałem sobie slash nogi. Czyli jak zostałem trafiony, to uciekam sobie z nóżek. On te, takiego obrotu akcji na pewno się nie spodziewał. Bo to została akcja zaplanowana z premedytacją. No zobacz, no odcinek kiepie. Tak on mnie wyzywał, to ja mam prawo jego wyzywać, tak? Pedała. Buraka. Ty kurwa. Czemu on nie rzucał we mnie tej perły? To by mnie zabił. Ty, skąd on ma dziewięć serc? Ale on spami tymi śnieżkami, syn kurwy. Dobra, zjem sobie, żebym przypadkiem nie polizał. I zaraz po prostu będziemy się udawać. Dobra, idę w pod, to pod ziemię po prostu, nie będę wijał w bawełnę. Ale on chyba nie chce iść ze mną tutaj, no niestety. Ej, ty wędkę upadła frajerowi. No to cyk. Nie będę ryzykował, że padnę. Bo jak zginę, to materiał się kończy, on nawet o tym nie wie. Ale co ty robisz, <laughs> ja pierdolę znowu. No jak chcesz się ze mną bić, no to ja tu stawiam warunki, a nie jakiś odcinek, tak? Co na chleb mówi Pep.
Gościu, wypierdalaj. Jeszcze on się trafił sam. Dobra, on wie, że ma nabił walkę. A ja sobie idę po prostu na warp P V P i chuj mi to obchodzi, gościu, co tutaj w ogóle sobą prezentujesz. Dobra, mam Flame'a jeden. Ej ty, bo ja nie wpisałem spawna. Jebać cię. L. Dobra, napisałem mueleczki. Idziemy sobie po prostu na tę parkę. Bo nie będę się bił po prostu z taki, okej, kurwo, kurwa, to się spłodziło. Ej, szkoda, że ten... Zobacz. Zobacz, zobacz, co on robi. Dobrze mnie cofnęło. W kreta się bawisz, twojego starego się bawię. Zobacz, co on robi. Co on sobą reprezentuje. Dobra, on też się nie chce bić. Dobra, to widzimy się na kolejnej teparce. Dobra, zorałem mu. I idziemy na tę parkę. Chciałem się z tym porównanie, bo nie ma zbytnio dużo punktów. Czyli według tego pan być strasznie słaby, tak? Dobra, nawet blisko nie było. Jeszcze sobie kaskę wydropiliśmy i w ogóle no zapraszam was na X D M C, ponieważ możecie sobie fajne sianko zarobić. Macie też łatwe kile, tak? Z kili, ze Stone'a oraz od rangi Swagger za siedzenie na serwerze. Możecie sobie zarobić łącznie pięćdziesiąt złotych, możecie sobie wypłacić. No nie, no panda. Dobra, tu musiał wlecieć lekki tryhard. Dobra. Polizałem. No nie, no nie, no i zdechłem od takiego kiepa. Jak wam taki materiał się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Naura, na trochę dużo punktów wbiłem, sto jedenaście. Całkiem dużo, siemano.